Ale tymczasem przywitajcie brawami, wjeżdżają. I jeszcze raz, proszę Państwa, przedstawmy tych, którzy byli głównymi bohaterami i zwyciężyli w tym konkursie.
Pierwsze miejsce Katarzyna Milczarek na Ekwadorze, Polska.
Poland,
Drugie miejsce Robert Acs, Węgry na koniu Weinzauber.
Hungary,
Trzecie miejsce Grete Barake z Estonii na koniu O Hot Chocolate.
Estonia,
I czwarte miejsce Sergey Puzko, Ukraina na koniu Kompliment.
Ukraine,
Jest i piąta w tym konkursie Anna Pyrkina na siwym Guldenie.
Russia.
Za chwilę jeźdźcy ustawią się, będą dekorowani przez osoby oficjalne, przez sędziego głównego. Później zostanie odegrany hymn zwycięzcy w tym konkursie. Tak więc do hymnu wszystkie dzieci i cała publiczność wstanie, ale to za moment. I już zawodnicy stoją na swoich miejscach. Jeszcze raz dziękujemy im brawami i w tym momencie następuje dekoracja przez sędziego pana Dietricha Plewe from Germany, z Niemiec, który idzie, dekoruje zwyciężczynię tego konkursu. Zawsze według przepisów pierwszej dekoracji w tlo dokonuje sędzia prowadzący konkurs. I jeszcze gratulacje od tutaj osób, które reprezentują patrona, czyli Polski Związek Jeździecki. Bardzo prosimy, gratulacje składają pani Monika Słowik, przewodnicząca Komisji Ujeżdżenia Polskiego Związku Jeździeckiego, pan Tomasz Mosakowski, wiceprezes do spraw sportowych Polskiego Związku Jeździeckiego, Wacław Pruchniewicz, sędzia ujeżdżenia i oczywiście najważniejsza osoba w związku, pan prezes Marcin Szczypiorski.
Congratulations from the Polish Equestrian Federation.
Nagrody i puchary oczywiście do odebrania są w biurze zawodów i za chwilę po tych gratulacjach zostanie odegrany hymn, że jak już będziemy gotowi, to wszyscy podniesiemy się ze swoich miejsc i wysłuchamy hymnu. Tym bardziej wielki to dla nas zaszczyt, że w tym konkursie wygrała zawodniczka polska.
Bardzo prosimy wszystkich o wstanie i będzie do hymnu.
The national anthem of Poland.
Dziękujemy pięknie jeszcze raz brawami zawodnikom. Prosimy ich o ukłon. Salute, please. I zawodnicy wykonują rundę honorową, a publiczność dziękuje im brawami.
The Lap of Honor.
Proszę Państwa, kochane dzieci, ja tutaj mam przyjemność poprosić Kasię Milczarek, która zwyciężyła w tym konkursie, i pana Andrzeja Sałackiego. Słuchajcie, to można powiedzieć dwójka wspaniałych postaci ze sportu jeździeckiego, z ujeżdżenia. Tak naprawdę, jeśli chodzi o Kasię, tutaj jest ze mną, i pana Andrzeja Sałackiego, to tutaj, ponieważ widzę dużo młodzieży, powiem wam tak, że jest to najbardziej utytułowana polska zawodniczka, wielokrotna mistrzyni Polski, wielokrotna medalistka imprez międzynarodowych. Teraz byłaś daleko, daleko, daleko na ważnej imprezie i wiem, że się udało. Powiedz nam, co to było?
To były Mistrzostwa Świata w Stanach Zjednoczonych. Występ udany, uważam za w miarę udany, także nie wiem, skąd ten pomysł, że się bardzo udało. Miałam ambicje większe, więc Czekam na następne mistrzostwo, żeby spełnić.
Jasne. Kasiu, ja oddaję głos największemu dżentelmenowi polskiego dresażu, Andrzej Sałacki. Słuchajcie, ponieważ jest dużo dzieci, to ja powiem w skrócie tak. Słuchajcie, to jest pan, który właściwie działa w takiej organizacji trenerów właśnie tej dyscypliny. Jest tam szefem. Jest z Polski, na cały świat bardzo ważny. Oprócz tego Andrzej Sałacki był wielokrotnym też medalistą wspaniałych wielu sportowych imprez, jest wspaniałym trenerem. I w tej chwili trzy słowa z Kasią porozmawiają, a za chwilę dla was, słuchajcie, będzie tutaj i wyścig, i zaprzęgi, i wiele, wiele, wiele dodatkowych atrakcji.
Serdeczne gratulacje. Przygotowaliśmy tutaj parę pytań, które wielbiciele chcieli zadać Kasi Milczarek. Kasiu, przekażę mikrofon, dobrze? Zainteresowanie olbrzymie jest koniem. Dwa słowa na temat konia, jak trafiłaś na niego, jak on się sprawował wcześniej w pracy. No i o tym wiemy, że jest ogierem, parę słów.
Ekwadora kupiłam, gdy miał 2,5 roku, czyli był jeszcze źrebięciem. Pracuję na nim od samego początku, czyli od położenia siodła na nim pierwszy raz. No i współpraca odbywała się zawsze dosyć łagodnie, przyjemnie i bezkonfliktowo, więc jest to bardzo miły i sympatyczny koń do jazdy. Z czego się bardzo cieszę, że miałam tyle szczęścia w życiu.
Jak wygląda praca w tygodniu i w okresie roztrenowania? Jak wygląda praca w tygodniu?
W tygodniu? No praca wygląda systematycznie w tygodniu.
Ile dni wolnego ma? Czy już taki koń potrzebuje codziennej pracy, czy ma dni spacerowe?
No więc podobnie jak w przypadku sportowców, jeżeli trenujemy konie do sezonu sportowego, no to ten trening jest bardziej nasilony. Jeżeli w okresie roztrenowania jest zupełny jakby luz i brak jakiejkolwiek pracy wyczynowej, więc tutaj to wszystko zależy od tego, do czego się przygotowujemy.
Pytanie jest następne od wielbicieli. Następne konie. Ile koni jeździsz i w którym pokładasz nadzieję z tych następnych koni, które są u Ciebie w stajni?
Więc my prowadzimy hodowlę koni u siebie w Zagoździe, to jest zachodniopomorskie rejon, piękne rejony Drawska Pomorskiego, Pojezierza Drawskiego. Mamy 4 klacze, z czego obecnie mamy około 30 koni, łącznie z młodzieżą. Ja pracuję więcej z 8, które mam w stajni głównej, na których codziennie praktycznie jeżdżę.
Cel na ten rok główny.
No mamy w tym roku Mistrzostwa Europy, więc pewnie Mistrzostwa Europy.
Bardzo ślicznie dziękujemy, życzymy dalszych sukcesów, serdeczne gratulacje osiągniętego dzisiaj wspaniałego wyniku.
Dziękuję bardzo.